A przed nami Tadziu Piekielny. Tadziu reprezentuje warsztaty terapii zajęciowej MADA. W jego wykonaniu usłyszymy piosenkę Nowosądeckie Anioły, do której tekst napisał pan Jan Reszkiewicz, który był tutaj obecny, ale już go nie widzę. Tadziu, a przygotował Tadzia pan Marcin Błażusiak. Zgadza się?
Zgadza się, zgadza się wszystko, zgadza się. Jestem już zdrowy.
Przed nami Tadeusz Piekielny.
Nowosądeckie anioły, co nad nami czuwają, chociaż ich nie pojmujesz, chronią cię, gdy wędrujesz, czasem zapracowane. Z kapliczek cię witają, gdy rozmyślasz, one są twym działaniem, myślą twą. Takie dobre te anioły w myślach czyny chronią już, abyś dobrem ku nim rósł, a twój czyn do nich wniósł. Anioły sądeckie są tam, gdzie zawsze jesteś ty, jesteś ty, jesteś ty. Od czasu do czasu we snach cię ostrzegają, abyś czytać znaki miał. Każdego dnia mocno trwał. Anioły sądeckie są tam, gdzie zawsze jesteś ty, jesteś ty, jesteś ty. Takie dobre te anioły w myślach czyny chronią już, abyś dobrem ku nim rósł, a twój czyn do nich wniósł. Anioły sądeckie są tam, gdzie zawsze jesteś ty, jesteś ty, Jesteś ty. Takie dobre te anioły w myślach czyny chronią już, abyś dobrem ku nim rósł, a twój czyn do nich wniósł. Anioły sądeckie są tam, gdzie zawsze jesteś ty, jesteś ty, jesteś ty. Takie dobre te anioły w myślach czyny chronią już, abyś dobrem ku nim rósł, a twój czyn do nich wniósł. Anioły sądeckie są tam, gdzie zawsze jesteś ty, jesteś ty, jesteś ty. Dziękuję.
Szanowny pan Tadeusz Piekielny, brawa dla Tadzika. Gratuluję ci, Tadziu, wspaniale wystąpiłeś. Chodź, skarbie.
Całego dnia. Również taką artystyczną, świeżo wydaną publikacją z Akademią Nauk Stosowanych i oczywiście w środeczku jeszcze jest życzenia świąteczne. I również korzystając, chciałbym wręczyć pani prezydent też naszą publikację i pani dyrektor Wydziału Edukacji. I również pani Bożenie Fryc, prezes fundacji, bo 30 lat temu właśnie na Europejskim Tygodniu spotkaliśmy się w Warszawie. W Warszawie jeszcze przy profesorze Gałkowskim i tak to się zaczęło.
Także pani Bożena to jest naprawdę super bohater. Uwierzcie mi.